Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W siedemset czterdzieści D xDrive z dwa tysiące dwudziestego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się trzylitrowy silnik diesla o mocy trzystu dwudziestu koni mechanicznych. Samochód posiada między innymi laserowe reflektory, pneumatyczne zawieszenie Executive Drive Pro, dziewiętnastocalowe obręcze aluminiowe, szyberdach, przyciemnione tylne szyby. Jest również system aktywnej osi skrętnej, e, tylnej, a więc zintegrowany aktywny układ kierowniczy. Zaglądając do środka widzimy komfortowe fotele z tapicerką skórzaną w kolorze czarnym, szyberdach od wewnątrz, wykończenie wnętrza listwą drewnianą. Samochód posiada wentylowane, ogrzewane, sterowane elektrycznie, masowane fotele przednie oraz tylne, regulowana wysokość zawieszenia, a przebieg naszego samochodu to jedenaście tysięcy osiemset trzydzieści siedem kilometrów. Posiada również tempomat aktywny, ostrzeżenie o martwym polu w lusterkach, nagłośnienie Harman Kardon. To są przyciski do masażu, pamięci fotela. Tylna kanapa z podłokietnikiem, z tabletem do sterowania, e, systemem rozrywki z tyłu, czyli tymi ekranami w fotelach. Bardzo wygodne poduszki dla pasażerów z tyłu. Przyciski do czterosferowej klimatyzacji, ogrzewania i wentylowania tylnych foteli. Tu z kolei przyciski do masażu oraz pamięci foteli z tyłu. Bagażnik możemy otworzyć oczywiście gestem, czyli nogą. W ten sposób. No i B M W serii siedem oferuje bardzo dużo miejsca w bagażniku. Tak samo możemy zamknąć klapę bagażnika. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszamy do Bawarii Motors w Katowicach, naszego salonu na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej widocznej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.